Cześć, witajcie. W związku z tym, że trzynastego stycznia w niedzielę mamy dwudziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, chcę Wam zaprezentować aplikację, która jest z tym związana. Jest ona chyba we współpracy z Play, tak jak tutaj widać. Zresztą możemy sobie wejść na Poznaj autorów. Mm, tak, generalnie w tym dniu chodzi przecież o to, żeby pomagać. I o ile cała myśl tej aplikacji jest bardzo fajna, ma tutaj kilka funkcji, które jest naprawdę przydatnych i mogą pomóc nam spędzić właśnie ten dzień. O tyle troszkę przeholowali, bo o co chodzi? Jedni potrafią, potrafią hojnie pomagać innym i też mogą, a inni troszkę mniej. I tutaj jedni są skłonni wydać te pięćdziesiąt groszy i to rzeczywiście wtedy to się przekłada na liczbę tych osób, które pomaga, a inni potrafią dać nawet dziesięć złotych. No ale oczywiście lepiej zaniżyć tą kwotę, żeby więcej osób mogło pomóc. I minusem właśnie największym tej aplikacji jest to, że w miejscu, gdzie my pomagam, S M S kosztuje sześć złotych piętnaście groszy. Te złoty dwadzieścia trzy byłoby naprawdę do zaakceptowania i myślę, że nie wielu z nas by wysłało takiego S M S a, ale te sześć złotych to troszkę moim zdaniem przesada. Tym bardziej, że na pewno operatorzy też, by się, też się zarzekają tutaj prowizji z tytułu takich premium numerów dla pomagania na Wielką Orkiestrę Świąteczną Pomocy, więc nie byłoby z tym problemu. Ale jeśli chodzi o samą funkcjonalność, to fajna jest funkcja taka, że możemy sobie tutaj kliknąć i pokazuje nam, gdzie jest jakiś wolontariat nasz, znaczy wolontariat, gdzie się znajdujemy, jakiś wolontariusze, którzy, których ktoś ostatnio widział. Na przykład tutaj dwóch wolontariuszy ostatnio widziano. Jak widać, no dzień przed, no to nie jest jakby powszech-, takie powszechne bardzo. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jutro. W ogóle sam system tutaj pokazania tego w takiej lupce, w takim okienku, bardzo fajnie to jest, jest zrobione. Um, możemy kliknąć też, co się dzieje, czyli są pokazane też informacje o tym, co się będzie działo, że jakiś tam koncert zespołu trzynastego stycznia o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, czyli pewno już to właściwie to już z trzynastego stycznia na, na czternastego. No w każdym razie dla różnych miejscowości pewno jest tego o, sporo, tego się tutaj dzieje, jak widzicie, o, nawet telefon zaczął trochę lagować. Mamy nawet za granicami naszego kraju pokazane, jak to wygląda, więc bardzo fajna inicjatywa, to jest pierwsza rzecz, właściwie druga. Są też jakieś wiadomości, które tutaj pozwalają śledzić nam, co się będzie działo, jakieś transmisje, jakieś eventy dodatkowe. Też fajne rozwiązanie, w związku z tym, że będziemy na bieżąco. No i ostatnia rzecz, która jest, to możemy chyba jakiś... To tu było napisane.
Aha, czyli możemy zeskanować jakiś kod, pewno myślę, wydaje, że z puszki wolontariatu, żeby zlokalizować właśnie wolontariuszy i dać innym znać, gdzie możemy wrzucić pieniądze. Bardzo fajne rozwiązanie, pomocne dla innych. Ja na pewno w ten sposób postaram się dofinansować Wielką Orkiestrę. Sądzę, że jednak tutaj te sześć złotych i piętnaście groszy to, to jest za dużo. To, to, to nie powinno tak wyglądać. Tutaj trochę po prostu przeholowali. Mimo wszystko bardzo fajna akcja, fajna aplikacja i zapraszam wszystkich do, również do wspomagania Wielkiej Orkiestry. Trzymajcie się, miłego weekendu, hej!